Czas wstać, jak można tak spać? Wasz sen już całe wieki trwa. No wstawać mi! Raz!
No i ci mówię, jak to było. <laughs> Haha, śmieszne to. Ej, co się stało? Co tak ciemno? Ej, czekaj, nie wiem. Ej, ja nic nie widzę, co się dzieje? Ej, czekaj, widzisz mnie? Ej, no, czekaj, czekaj, chodźmy gdzieś tu do światła. Ej, co się stało? Czemu nie ma światła? Ej, nie wiem, a w ogóle gdzie jest meduza? Ej, nie wiem, ale tam jest jakieś światło, chodźmy tam, dobra. Ej, tu jest jakieś światło, o co tutaj chodzi? Nie wiem. Bum! Hehe, dały się nabrać. Niezła jestem w te Halloween. Hehehe. Ej, Selen, jest wolna lekcja. Dobra, uciekamy. Chyba już wszystko mamy, jeśli chodzi o zakupy. Tak. No. Ja nie wierzę! Mamo, tato! Co się stało? Ja nie wierzę, ja nie wierzę. Patrzcie, w tym sklepie jest ta limitowana syrenka Ariel. Błagam, kupcie mi ją. Limitowana? Ale po co ci ona? No jak to po co? Błagam, no chcę ją do kolekcji, proszę, proszę, proszę. A ile ta syrenka kosztuje? Z tego co ja widzę, to 20 zł. Na pewno chcesz? Tak, proszę. No dobra, skoro 20 zł, dobra, to niech będzie. Dziękuję. Dobra, chodźmy do kasy. Do widzenia, do widzenia. Dzień dobry. Dzień dobry, już tutaj daję. Dobrze, to będą te rzeczy? Tak. Dobrze, to razem będzie 300 zł. Słucham, jakie 300 zł? Pani się przypadkiem nie pomyliło? Przecież tutaj są jabłka i ta syrenka Ariel, czy co to w ogóle jest? A, przepraszam bardzo, bo właśnie ta syrenka jest tak droga. Jak droga? Przecież tam pisze 20 zł. No tak, ponieważ nasza nowa pracownica przykleiła źle na ją i właśnie się pomyliła. I właśnie ta lalka ogólnie, znaczy ta syrenka, czy no ta syrenka, ona kosztuje tak, no No właśnie te 300 zł lub nawet 200. Słucham?